Witam was bardzo serdecznie z tej strony ShadowPrizee, a to jest drugi odcinek Zagrajmy w Gothic jeden. Dobra, w poprzednim odcinku, no, zaczęliśmy dopiero grać. No, już jesteśmy tak w połowie drogi do starego obozu, no i idziemy dalej. Co tu dużo mówić. Hmm. O, tak w, w, w poprzednim odcinku chyba mówiłem tak mniej więcej, kiedy te odcinki będę wstawiał, a jeśli nie, to mówię teraz, że mm, w tygodniu, w weekendy jest Heros, chociaż w, w ostatnich kilku tygodniach Herosa nie było. Mm, tam mam jakieś problemy z filmikiem. Mm, chcę go wrzucić, ale mm, z trzynastu minut w tego, w, Jezu, teraz słowa nie mogę znaleźć. No z trzynastu minut wstawia mi się tylko dwie minuty. No i po prostu mam taki problem, nie wiem, może jakoś uda się go...
Zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Coś tam gadają. No po prostu jakoś może uda mi się to zrobić. No i po prostu mm, wstawię to w tygodniu, te dwa odcinki. Bo już Herosa też dawno nie, na, nie nagrywałem. A no po prostu chcę. Bo Herosa bardzo lubię. No i po prostu bardzo, no bardzo go lubię. Dla mnie wydaje się dosyć fajny, najbardziej te kampanie. A tak po Herosie piątce mm, będzie Kuźnia Przeznaczenia. To to już na pewno wiem, ponieważ mam zainstalowane. Już nawet daleko doszłem. Mm, tam chyba pierwszą kampanię już przy ostatniej misji jestem, ale to mniejsza o to. Po prostu no, wie, yy, no po tym będzie, po Herosie będzie, będzie Kuźnia Przeznaczenia. No i po prostu, a potem pewnie Dzikie Hordy. Dobra, z nimi porozmawiamy. Co mu jest? Dobra, z nim porozmawiam. Od razu mówię, że będę przewijał te rozmowy, ponieważ wszystkie questy tu znam mniej więcej na pamięć, bo już trochę razy to przeszłem. Nie chcę mi się czasu za zbytnio marnować. Kurde, zapomniałem, że on... Dobra. Ten gościu dalej jest taki przymulony? Tak, czekaj, a wyjmę broń. To nic.
Odłóż tę cholerną broń!
A ten jakoś, nie wiem. No dobrze z nim, że...
Chcesz oberwać?
No odłożyłem.
Schowaj tę broń!
Dobra. Hm, chyba za dużo wypili, teraz majaczą. Tamten to już w ogóle odpadł. Zawiesił się. Hmm, strażnicy.
Dosyć pomysłowo, że ich tam, tam wstawi, że wstawili ich tam. Kurde, chcą mi expa zabrać.
Masz szczęście.
O. Mm, dobra, no to tak jak już powiedziałem o Herosie teraz, o Gothicu to mówiłem, że będę w, w tygodniu wstawiał w weekendy dla Herosa. No i dobra, no idziemy po prostu no do starego obozu pójdziemy hmm, z kretuszczurami, nie wiem, czy dam sobie teraz radę. No przynajmniej nie ma tego błędu, co był w Mrocznych Tajemnicach, ten po prawej stronie jakiś taki podłużny pasek. Ale chyba nie dam sobie z nimi rady. Level up. Kurde, nie mogę w nich walnąć. Są mieczoodporne. Przynajmniej tamten nie. Kurde, no co jest? No. Za mało trafień było. Jeszcze raz tam pójdę, jeśli mi się nie uda, to zrobię krótkie cięcie i zobaczymy się, jak już ich rozwalę. Bo level będzie mi potrzebny. Level. Kurde. To już był błąd. Ej, no, bo jeszcze mnie zabije. Muszę się nauczyć lepiej machać tym mieczem. No, chyba pierwszy dziesięć punktów umiejętności wydam w siłę. Potem nauczę się machać mieczem. Chociaż może najpierw nauczę się machać mieczem lepiej. A, te-, tego też patrzyłem? Mhm, dobra. Uzdrowić się muszę. Mm, jagody. Jagody na początku są bardzo przydatne, bo chociaż niewiele, mm, uzdrawiają, więcej nie chcę. To tak mamy mało życia. Y, pięćdziesiąt dwa, bo level wbiłem. Chyba za level idzie dziesięć punktów życia, dokładnie nie jestem pewny, bo ja tak mm, na takie coś nigdy nie zwracałem uwagi dokładnie. Ale coś mniej więcej tak. Dobra, mm, długość tych odcinków będzie różna. Czasami mogą trwać powyżej piętnastu minut, a czasami też i krócej. Mm, bo ja, ja nie patrzę na zegarek, tylko kończę akurat wtedy, kiedy mm, no po prostu nie chce mi się już grać, albo u-, uznam, że za dużo już nakręciłem. Dobra.
Oj, tam ze mną coś gadają.
Wiedziałem, że będą.
Diego. Dobrze, że Diego uczy, bo tak to ciężko pewnie by było. Dobra, porozmawiamy z nim.
To się już więcej nie powtórzy.
Tam w tle coś rozmawiają. Aha, muszę z Torusem porozmawiać, zapomniałem. On tak od razu nas nie będzie uczył. No to... Dobra, to ja pójdę do Diego. W następnym odcinku, ponieważ nie, teraz nie zrobię tego, weźmiemy od niego misję z, z człowiekiem od nowego obozu. Trzeba będzie go zabić albo po prostu zro- zrobić tak, żeby go tu nie było. Dla mnie łatwiejszym sposobem będzie po prostu, no, nie zabicie go, tylko no wygonienie go stąd. Pójdź, pójdź, yy, pójdziemy gdzieś za nim do nowego obozu, no i tam zostanie. Yy, to nie to. Hmm. Nie, tak, tak myślałem, że po prostu tam przy tamtych yy, kretoszczurach mm, nie, zobaczę czy... Nie, mm, znowu mi się coś myli. Nie, to jednak w siłę. Już mi się myli z mrocznymi tajemnicami. Myślałem, że Skati mnie nauczy walki jednoręcznym mieczem. Od razu mówię, że ja będę się specjalizował w jednoręcznych mieczach i albo łuk, albo kusza, nie jestem pewien, ale chyba bardziej obstawiam za kuszą. Dobra, teraz pójdę sobie do świstaka. On tam będzie chciał miecz jakiś.
Pewnie masz rację. To się chyba nigdy nie skończy. Zawsze to samo.
Jakiś niedługo trzeba będzie pancerz lepszy zdobyć, bo widzę, że to coś, co on ma, to nie wiem w ogóle, ja bym takim czymś chyba nie łaził, chociaż no takie coś powinno dać chyba coś do obrony, bo to trochę coś tam chroni.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Witaj.
A spodnie kopacza to ja nie wiem, czy w ogóle coś powinny dawać.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Hmm. Teraz musimy udać się do Fistaka, nie, Świstaka, Fistaka. Dwa nazwiska zmieszałem mi się, złączyło jakoś. Idziemy do Świstaka i mówimy mu, że tam żąda sto dziesięć, on nam tam da. Ponieważ ja mam za mało rudy, żeby w ogóle jeszcze to kupić, tak? To ja bym to kupił i wtedy mu powiedział, to bym mm, wyszedł na równo, że zapłaciłem te dziesięć dodatkowe, ale on mi odda.
W tej historii musi Jednak ziarno prawdy.
Dobra, wezmę go.
Trafiłem.
Mm, pokaż mi swoje towary.
Skończ tę paplaninę, co?
Mm, mam trochę rudy.
Się nie nauczą.
Taki miecz już lepszy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ten miecz jest najlepszy, ale z drogi. Ale czekaj, ten miecz był lepszy. Aha, ja chcę go sprzedać. dwanaście, to strasznie dużo.
W czasach na nikim nie można polegać.
Nie mój problem.
Od co?
Gdyby te monety były coś warte, to bym je sprzedawał, ale tak.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Dobra. Mm. Pamiętam na początku jak grałem, to nie mogłem obczaić, jak tu się handluje. Dawałem mu wszystkie rzeczy, jakie zdobyłem za nic i to mnie trochę wkurzało. Dobra, ja tam chyba osiemnaście bryłek ogółem zdobyłem. O. To jest teraz dziwne.
Mam dla ciebie... To nie...
Ale się fajnie tak... On po prostu stał przed nim. Mm. Mam ogółem dwadzieścia jeden bryłek. Mm, nic więcej. Mm, jakie tu jeszcze misje mogę porobić? Mm, z Nekiem to sobie chyba troszeczkę później zrobię. Bo tam też są kretoszczury i chyba troszeczkę więcej, jak już będę miał troszeczkę lepszy miecz. Hmm, tutaj tam jest zły. To do niego nie, bo on właśnie da nam misję z Nekiem. O, ten, pamiętam jak sobie grałem, to Gomez się na mnie wkurzył, to poszedłem do niego. Musiałem tysiąc zapłacić, ale Gomez się troszeczkę uspokoił. Czy tam tysiąc pięćset, nie pamiętam dokładnie. O, ten gościu jeszcze by da nam misję. Hmm. Hmm. Na początek też się przydaje, bo tu też... To już wiem, gdzie mniej więcej wszystko jest. Bo on daje zupę tam codziennie, to też coś tam leczy. Ten będzie chciał coś tam, żebyśmy nauczyli się skradania. Tutaj się walczy, ja tutaj nie mam szans. Tam na górze chyba kowal jest, ale nie wiem, czy on może nas tego nauczyć. W mrocznych muk, o. Jesteśmy u celu podróży. Nie wiem, dlaczego w ogóle pozwalają, żeby tu chrząszcze łaziły. Już widzę, jak dbają o mieszkańców. O. Kurde, muszę się na myszkę chyba przerzucić.
O nie. Dobra, tak, na myszkę muszę się tak przerzucić, żebym mógł je zobaczyć. Kurde, małe, ale trudno je trafić. Tak, z kopniaka coś mu to da. Tam na górze też jest chrząszcz. A jest. To będę miał trzy chrząszcze. Chrząszcze. O kurde, małe skubańce. Chyba zaraz będę musiał zrobić krótkie cięcie i je zatłuc. Dobra, ja robię, ja zrobię krótkie cięcie i widzimy się, jak już ich zabiję. No dobra, jestem. Trwało tak gdzieś na oko dwie minuty. Tego na górze też tam zabiłem. On poszedł pierwszy. Więc tutaj coś w tej skrzynce? Nie. To taka chyba nasza osobista skrzynka. Ale nie wiem, czy w ogóle coś do skrzynek będę wkładał. Tutaj, mm, tutaj nikt nie mieszka. Można... O, czekaj, bo on będzie... Zażąda tam iluś tam bryłek, a ja nie chcę ich tracić zbytnio. Chociaż mogę mu odmówić. O.
Czek.
O.
Mam już dość tej chaty.
A jeśli nie zapłacę... Goodbye.
Pogadajmy lepiej.
Tam wiem, że on będzie jakieś tego konsekwencje na pewno będą. Dokładnie tam jeden będzie chciał nas wyprowadzić poza obóz i tam z dwoma innymi kolegami chciał nas zabić. Bezi w drugiej części Gothica w no... chyba w nocny, nie, nawet w, podstawow w podstawowej wersji Gothica wspomina tam na początku temu bandycie, że tam gdzieś go tam no po prostu no wyrolo, wyrolowali go, czy jakoś tak. Dobra. Ja tu zrobię sobie... Jezu! Co ja zrobiłem? Ja zrobię krótkie cięcie i zrobię. Mm, witam was z powrotem, też zrobię szybkiego save'a, żebym nie musiał... O, znowu jakiś błąd. Mm, żebym nie musiał znowu od, od nowa tego robić. Tam właśnie leży ten nek. Mm, to dziwne. Zagry zagryzły go kretoszczury, czy co? To aż tak cienki był? Miał dobrą zbrojkę. Wiedziałem, że zaatakuje. Kurde. Dobra, pójdę się uzdrowić, nie chcę ryzykować. Goni mnie? Ile on ma pary? Chyba przestał. No. Chociaż był dosyć blisko, to mógłby zaatakować. Hmm, jakiegoś błęda se znowu zrobiłem. Dobra, teraz już nie ma szans, żebym przegrał.
Dobrze. Mm, będę musiał sprawdzić, jak już skończę nagrywać, będę musiał sprawdzić, czy, po, czy nie za głośno jest, bo tak to będę musiał jeszcze trochę troszeczkę ściszyć. Mm, ale myślę, że jest w sam raz. Dobra, ja tu pozbieram. Tutaj te piekielniki, one chyba też coś tam leczą mniej niż jagody, ale no coś tam zawsze uleczą. Tutaj chyba jest jabłko. No jest martwy strażnik. On ma tutaj dziesięć bryłek i amulet ma chyba wyrzeźbione mm, imię Nek. Napis po prostu Nek. Psianka i jabłko. To tak. Mm, to jest lepsze od mojego miecza. Artefakt. Mm, tak będę musiał go oddać, więc no to nie robi mi tam jakiejś wielkiej różnicy. Mm, no to tak, no to ja tutaj no idę i w międzyczasie coś powiem. Mm. Myślę nad kolejną serią, to już będzie chyba trzecia seria, bo pierwsza była... Pierwsza seria to mm, jest Heroes. Mm, druga to właśnie ten Gothic i mam dwie serie zawieszone, więc tak jakbym miał to teraz liczyć, to chyba byłaby to piąta seria. To trochę jest. Ale mm, piąt, piątą, mm, piątą, trzecią serią, bo tamtych dwóch nie liczę, yy, mog, yy, byłyby jedna, byłaby jedna z dwóch gier. Albo Shade Gniew Aniołów, kto, z, kto w nią grał, to tam no wie. Ta gra bardzo mi się spodobała, no długo w nią grałem. Musiałem przestać grać, ponieważ mm, zrobiłem jakiegoś, jakiś błąd yy, przy trzecim sercu anioła, jak już zdobywałem, tam chyba w piramidzie byłem. Mm, dobra. Ten gościu, może dostanę expa. Dobra, ja zapiszę. W Gothicu jedynce i dwójce trzeba szyb-, y, najczęściej save'y robić. W trójce to nie jest już aż tak wymagane. W trójce tam już mm, no w ogóle ze wszystkim lepszym się startuje i ma się w ogóle więcej kasy. Na przykład or z orkami już się walczy, to orkowie tam ich broń idzie dosyć drogo.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mm. No jeszcze trochę expa, dobra. Mm.
Aha, bo mi przerwano. Pierwszą serią to właśnie mówiłem Shade, Gniew Aniołów, a druga to mogłaby, to mogłoby być Drakensang, ale nie online, chociaż w online też chciałem zrobić, ale na razie nie. Bym grał, jak już Drakensang online, to bym prawdopodobnie grał łucznikiem. Ale to mniejsza o to. Drakensang zwykły to chyba The Dark Age, to chyba tak się nazywa. Ale do tej serii to bym musiał się jeszcze dłużej przygotowywać, ponieważ musiałbym wszystko ogarnąć, bo dopiero co sobie ją zainstalowałem.
Hej, ty!
No i po prostu bym musiał trochę ogarnąć. Dobra, temu powiemy, gdzie jest nek. Aha, nie dostanę za to expa. Mm, dobra, no widzę, że na razie więcej misji nie mam. Więc myślę, że to na tyle w tym odcinku. Jeśli czegoś nie uzupełniłem, jeśli chodzi o tę serię, to spróbuję mm, w opisie filmiku to dać. Zrobię takie małe P S, albo może tu nagram, jeśli coś jeszcze mi się przypomni, to taki w końcówce mm, Bezi będzie sobie stał, nie wiem, będzie patrzył albo na arenę, albo na coś, no i po prostu tam będę uzupełniał informacje. No to dobra, na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku weźmiemy misję od Torusa i pójdziemy z Mordragiem do nowego obozu i przy okazji nauczymy się skradania, bo to też expa dostanę, a skradanie zawsze się przyda. Właśnie. Ojej. Nie lubię go. Nie bez, nie bez, po prostu mieli powód, żeby nazwać go wrzód. Łazi wszędzie i uprzykrza życie. Jeszcze expa nie dostałem? Levela. Dobra, dobra, ja, zap ja zapiszę. Teraz już jestem bardziej ostrożniejszy przy tych zapisach. Dobra, no to na tyle w tym odcinku. Myślę, że tak ten odcinek będzie trwał troszeczkę więcej niż piętnaście minut, ale dokładnie to ja nie wiem, ponieważ nie orientuję się w czasie. Ale tak. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć.